Polsko-Japońska Akademia Technik Komputerowych to uczelnia silnie zorientowana na praktyczne wykorzystanie technik informatycznych. Studenci kształcący się na uczelni mogą zdobywać wiedzę z zakresu informatyki, ale także sztuki nowych mediów i kultury Japonii. Stały rozwój informatyki wymaga coraz to nowszych i mocniejszych rozwiązań do prowadzenia badań naukowych. Stąd pojawiła się potrzeba zorganizowania w Polsko-Japońskiej Akademii Technik Komputerowych laboratorium. Szukaliśmy rozwiązania, które będzie zaawansowane technologicznie, łatwe w rozbudowie i tanie w utrzymaniu. Dostawcą był ESKOM, partner H P E.
W odpowiedzi na zapotrzebowanie Polsko-Japońskiej Akademii Technik Komputerowych postanowiliśmy zaproponować infrastrukturę opartą na rozwiązaniach z rodziny Proliant, Blade, Moonshot oraz StoreServ trzy par firmy Hewlett Packard Enterprise. By sprostać wymaganiom obliczeniowym, wyposażyliśmy je w szybkie procesory firmy Intel z rodziny Haswell, pamięć D D R cztery oraz koprocesory G P U Nvidia K osiemdziesiąt i Intel Xeon Phi. Do obsługi środowiska serwerowego zaproponowaliśmy dwie najnowocześniejsze macierze trzy par z serii osiem tysięcy. Zapewniają one wysoką wydajność, dostępność i bezpieczeństwo.
Przykładem zastosowania chmury heterogenicznej może być studio nagrań wykorzystywane przez Katedrę Multimediów. Dzięki technologii NVIDIA Grid mamy możliwość udostępniania studentom maszyn wirtualnych z zaawansowanymi możliwościami graficznymi, co ułatwia im przetwarzanie zarówno obrazu, jak i dźwięku. Studenci korzystający z tego studia mają dostęp do mocy obliczeniowej wdrożonego rozwiązania, niezależnie od tego, z jakiego komputera korzystają.
Dołączone oprogramowanie do automatyzacji obsługi serwerów OneView w pełni współpracuje z StoreServ Management Console, tworząc jeden interfejs do zarządzania całym środowiskiem.
Rozwiązanie spełnia nasze oczekiwania zarówno w zakresie mocy obliczeniowej, jak i pojemności. To, co nas pozytywnie zaskoczyło, to niski koszt zarządzania związany z narzędziami, które udostępnia H P E.
W jednej obudowie jest możliwe zainstalowanie do czterdziestu pięciu kart serwerowych, które mogą zostać wykorzystane do fizykalizacji procesów i aplikacji.
Dzięki temu możemy budować rozwiązania, które są faktycznie innowacyjne, które można porównywać z najlepszymi uniwersytetami na świecie i które będą wykorzystywane w przyszłości w przemyśle.